Koalicja gromadzi autorytety ze świata nauki, ekspertów, mieszkań, zwykłych mieszkańców, samorządowców i organizacje pozarządowe. Dzisiaj wszyscy oni razem wystąpili przeciwko planom budowy nowych odkrywek, dając akcjonariuszom wyraźnie znać, że nie życzą sobie takiego rozwoju.
Uczestniczyliśmy jako reprezentanci Ogólnopolskiej Koalicji Rozwój Tak Odkrywki Nie w walnym zebraniu akcjonariuszy spółki Zespół Elektrowni Pątnów-Adamów-Konin. Najciekawszym chyba momentem było, kiedy już zakończono samo formalne spotkanie i mogliśmy porozmawiać pojedynczo z akcjonariuszami, przekazać im petycję, którą podpisało ponad dwa tysiące sześćset obywateli Polski dotyczące sprzeciwu wobec budowy nowych kopalni odkrywkowych przez spółkę ZE PAK w Wielkopolsce. I także opowiedzeniem o raportach i ekspertyzach, których jest naprawdę dużo, wskazujących na to, dlaczego ten pomysł może miał rację w dziewiętnastym wieku, ale w dwudziestym pierwszym już nie ma.
Uważamy, że masowy protest zwykłych ludzi w obronie istotnych spraw jest w stanie zmieniać rzeczywistość. Naciskamy zarówno na instytucje rządowe, jak i tym razem na, na wielki biznes. Apelujemy do Nationale Nederlanden, jednego z głównych udziałowców zespołu elektrowni Pątnów Adamów Konin, o wycofanie się z tej inwestycji. Na całym świecie firmy z branży bankowej, ubezpieczeniowej, fundusze emerytalne nie inwestują w węgiel, wiedząc, że węgiel się kończy, wiedząc, że węgiel jest inwestycją niemoralną i że nowe, nowe kopalnie stanowią zagrożenie dla lokalnych społeczności.
Węglem nie zastąpisz! Wody węglem nie zastąpisz!
Jedną z takich rzeczy, która no, może być nowością e, dla osób, które się tematem nie, nie znają, natomiast dla mieszkańców istniejących odkrywek jak najbardziej istniejącym, jest zjawisko, które można określić burz piaskowych. Tak, burz piaskowych w Polsce, nie na pustyni. Odkrywki to na dobrą sprawę e, wycięta ziemia, gdzie mamy piasek. W momencie e, suszy, z którym się coraz bardziej spotykamy, i silnych wiatrów dochodzi do burz piaskowych. Z E PAK corocznie z powodu emisji zanieczyszczeń powietrza przyczynia się na terenie Polski do ponad stu osiemdziesięciu przedwczesnych zgonów. Ale to nie wszystko. Przyczynia się także do oddziaływania na zdrowie dzieci.
Ponad tysiąc sześćset zapaleń oskrzeli wśród dzieci, wśród lo-, ludności lokalnej, ale także szerzej ludności całej Polski. Do tego oddziałuje na zdrowie osób dorosłych. Mówimy o około dwustu pięćdziesięciu przewlekłych zapaleń oskrzeli. Takich zapaleń, które nie tylko wpływają na zdrowie, ale także wpływają na ekonomię. Te osoby nie mogą pracować, muszą iść na dni chorobowe. I te dni chorobowe również możemy policzyć. Na terenie całej Polski mówimy o siedemdziesięciu dwóch tysiącach dni chorobowych, czyli tyle tak naprawdę, e, no, nie dostajemy zysku z tego powodu, że mamy, e, taką energię, e, w chwili obecnej, no, jaka jest w Polsce, czy taką szkodzącą na zdrowiu.
W tej chwili niestety nie mamy e, polityki energetycznej Polski, bo ta, która była uchwalona siedem lat temu, ona się zdezaktualizowała właściwie już po dwóch latach, że również z powodów ekonomicznych, e, jeżeli okazuje się, licząc w nowych e, elektrowniach, że najtańszy jest koszt wytwarzania energii elektrycznej z ogniw fotowoltaicznych, z siłowni wiatrowych, bo prawie sześćdziesiąt procent droższa jest energia elektryczna z węgla brunatnego i kamiennego, no to dlaczego nie idziemy w tym kierunku?
Stop odkrywkom! Stop odkrywkom! Stop odkrywkom!
Patrzymy też z innych aspektów. To, co jest wydobywane w ziemi, tak, należy do Skarbu Państwa, czyli do nas wszystkich. I to jest oddawane w ręce prywatnego inwestora za bezcen, bo on płaci złote sześćdziesiąt od tony wydobytej węgla. Taką rekompensatę dostaje państwo za umożliwienie prywatnemu inwestorowi wydobycie tego węgla.
Wody węglem nie zastąpisz!
Tak być nie może i my się nie poddamy. Jeżeli takie, taka będzie potrzeba, to będziemy ginąć po kolei na ulicy, tak jak nasi dziadkowie. Naszych tradycji, naszej kultury nie oddamy.
Też obronimy nasze piękne gospodarstwa i naszą ziemię dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Nie oddamy naszej ziemi, skąd nasz ród.
Nie rzucić ziemi, skąd nasz ród.